Dzień dobry wszystkim. Bardzo dziękuję Polskiej Agencji Prasowej za to zaproszenie. Postaram się przedstawić Państwu dwie reformy, bo ważne jest zrozumieć, w jaki sposób dotarliśmy do tego miejsca, kiedy nastąpiła reforma podejścia do pacjentów psychiatrycznych. Zaczynając od reformy z 1978 roku, tak zwana ustawa Basaglia, to wtedy właśnie podjęto decyzję o zamknięciu zwykłych szpitali psychiatrycznych, natomiast w 2014 została uchwalona ustawa o zamknięciu szpitali psychiatrii sądowej. Czyli to są dwie różne reformy, których wspólnym celem było leczenie pacjentów poza dużymi zakładami psychiatrycznymi, ale w takich mniejszych ośrodkach. I tutaj kilka przykładów, jak doszliśmy do tego momentu, że zamknięte zostały szpitale, ponieważ to jest ważne, żeby zrozumieć tę całą ścieżkę i to, co za tym stoi, historię, kulturę. W 1978 roku przed zamknięciem zakładów psychiatrycznych mieliśmy we Włoszech 98 zakładów zamkniętych, w których przebywało 89 tysięcy osób. Szpitale psychiatryczne zostały powołane na mocy ustawy 104 z 1904 roku. Były to zakłady zamknięte, takie totalne, tak jak określał to później Franco Basaglia. I artykuł 1 tej ustawy ze 104 z 1904 roku wskazywał, że osoby trafiały do tych zakładów dla obłąkanych w momencie, kiedy były dotknięte jakimiś problemami psychicznymi, w momencie, kiedy były niebezpieczne dla siebie oraz dla innych, albo wzbudzały zgorszenie publiczne, a więc w pewien sposób wzbudzały zgorszenie społeczeństwa. I te kryteria powodowały, że bardzo często trafiały do tych zakładów osoby, których zaburzenia czy których problemy tak naprawdę nie były jednostką chorobową, ale były to osoby z jakimiś dewiacjami, prostytutki, homoseksualiści czy osoby z wybujałą seksualnością, albo często też były to osoby, które nie chciały zgodzić się z na przykład tym, co im mówili rodzice czy rodzina i jako tak zwany I były uznawane za osoby, które tam powinny trafić. W 1931 roku kodeks karny nakazał, że osoby, które trafiały do zakładów psychiatrycznych, informacja o tym powinna trafić do rejestru karnego, a to był bardzo duży problem, ponieważ stawała się to naprawdę stygmatyzacją karną, że ta osoba jest niebezpieczna. I taka sytuacja miała do czynienia również osoby niepełnoletnie, też trafiały do tych zakładów psychiatrycznych. Przykładem od 1913 do 1974, a więc 70 lat, przynajmniej 293 dzieci do czwartego roku życia i prawie 2,5 tysiąca pomiędzy 5 a 14 rokiem życia w jednym ze szpitali w Rzymie. Sytuacja zaczęła zmieniać się w 1968 roku, kiedy nowa ustawa określiła maksymalną liczbę łóżek, które mogą być w takich zakładach psychiatrycznych. Wcześniej to było 1000-1200 osób, teraz maksymalnie 500 łóżek, a jednocześnie zlikwidowany został nakaz wpisu do rejestru karnego, a jednocześnie pojawiła się możliwość leczenia za zgodą pacjenta. No i właśnie w 1978 roku pojawia się reforma przeprowadzona przez naszego najsłynniejszego, myślę, na całym świecie psychiatrę Franco Basaglia, to jest 40 lat w tym roku. Basaglia zaczyna swoją pracę w szpitalu w Goricji, zaczyna wprowadzać nowinki, otwiera drzwi oddziałów, pozwala pacjentom, żeby w towarzystwie wychodzili do miasta, czyli żeby nie musieli być zamknięci cały czas w szpitalu. Wprowadza zajęcia rekreacyjne, a więc nie tylko leczenie, zamknięcie i tak dalej. Eliminuje elektrowstrząsy jako formę leczenia i eliminuje wszelki przymus fizyczny, taki wiązanie na przykład pacjenta do łóżka. Teraz to wydaje się rzeczą oczywistą, ale 40 lat temu to naprawdę była duża rewolucja. I to jest właśnie ta ustawa Basaglii, która zmieniła system zdrowotny. Chodziło o to, żeby zamknąć zakłady dla obłąkanych, już tam nikogo nie przyjmować, aby zwrócić pacjentom psychiatrycznym ich prawa obywatelskie, ich godność, a więc uznać, zobaczyć w nich człowieka i obywatela.
Zlikwidowano to kryterium, że ktoś jest niebezpieczny dla siebie i dla innych. I wprowadzony jest kryterium, że osoby poddane leczeniu przymusowemu mogą być poddane takiemu leczeniu, ale na małych oddziałach, nie w dużych zakładach zamkniętych. Musi posiadać bardzo duże zmiany, zaburzenia psychiczne. Musi nie zdawać sobie sprawy z tego, że jest chory i musi być niemożliwe leczenie go w inny sposób, pozaszpitalny. A więc w ten sposób człowiek chory psychicznie zdobywa na nowo prawa obywatelskie i godność. Oczywiście to nie było tak, że z dnia na dzień szpitale zostały zamknięte, potrzeba było do tego 20 lat i wreszcie w 1999 roku wszystkie szpitale psychiatryczne zostały zamknięte.
Teraz jeśli chodzi o obecną informację, postaram się króciutko to Państwu przedstawić. Otóż we Włoszech mamy 20 regionów, takich odpowiadających polskim województwom, które zarządzają wszystkim w skali regionalnej, lokalnej. I w każdym z tych regionów działają tak zwane lokalne jednostki opieki zdrowotnej, a mianowicie takie organy, które zapewniają o to, żeby obywatele byli otoczeni wszelkiego rodzaju opieką. W ramach tych jednostek działają wydziały, które zajmują się już konkretnymi rodzajami chorób. I każda jednostka opieki zdrowotnej ma także Wydział Zdrowia Psychicznego, które tu Państwo widzicie. W ramach tego wydziału mamy trzy obszary. Obszar leczenia dorosłych, a więc zdrowie psychiczne osób dorosłych, obszar leczenia dzieci i młodzieży oraz obszar leczenia uzależnień, czyli osób uzależnionych od substancji odurzających, alkoholu i wszelkich innych nowych form uzależnień. Każdy wydział dzieli się następnie na większą liczbę prostych jednostek, pod które podpadają konkretne placówki działające na danym terenie, w ramach których świadczone są usługi opieki zdrowotnej obywatelom. To na przykład jest ta jednostka, w której ja pracuję, ten Wydział Opieki Zdrowia Psychicznego, w którym ja pracuję. To jest Toskania, 1600 obywateli, 1 600 000 mieszkańców, obywateli, dwa duże miasta, Prato i Florencja, plus dwa mniejsze okręgi, Pistoia i gminy obszaru Empoli. W sumie 1 600 000 osób. To dla przykładu, jak zorganizowany jest obszar leczenia dzieci i młodzieży i na jakie jednostki się dzieli i To z kolei obszar leczenia uzależnień. Jeśli chodzi o Wydział Zdrowia Psychicznego, to to jest całość usług i placówek, które zajmują się właśnie tym, czego potrzeba w odpowiedzi na występowanie konkretnej choroby, czyli pomoc, leczenie na danym terenie, na danym obszarze. Nie będę czytał wszystkiego, co przygotowałem w prezentacji, bo tego jest za dużo, ale chciałem po prostu Państwu mniej więcej pokazać, jak ten system jest zorganizowany. Otóż każda jednostka opieki zdrowotnej ma w swoim obrębie ośrodki zdrowia psychicznego, jeden lub więcej, których zadaniem jest świadczenie usług już bezpośrednio. A więc to są te ośrodki, które zajmują się już osobami cierpiącymi na różnego rodzaju zaburzenia psychiczne. To jest leczenie psychiatryczne, leczenie psychologiczne, diagnoza i to jest również to, o czym mówiła Justyna, a więc również to skojarzenie z systemem opieki podstawowej zdrowotnej, po to, by był bezpośredni kontakt z osobami i z rodzinami tych pacjentów. Również angażowane są w to fundacje, stowarzyszenia, rozmaici wolontariusze, także burmistrze czy włodarze miast, dlatego że jeżeli chcemy rzeczywiście pokonać to piętnowanie, tę stygmatyzację pacjentów psychiatrycznych, trzeba pamiętać o tym, że bardzo ważna jest praca ze społeczeństwem, z tymi wszystkimi wymiarami społeczeństwa obywatelskiego, gdzie te usługi są świadczone. Ośrodki zdrowia psychicznego otwarte są co najmniej 12 godzin dziennie przez 6 dni w tygodniu. Oprócz tych ośrodków działają tak zwane ośrodki dzienne czy opieki dziennej. To są takie ośrodki, gdzie prowadzona jest działalność rehabilitacyjna, terapeutyczna, otwarte co najmniej 8 godzin dziennie przez 6 dni w tygodniu i one świadczą czy wykonują tak zwane projekty leczniczo-rehabilitacyjne spersonalizowane. One są już bardzo nastawione na pracę środowiskową, tam są takie wielodyscyplinarne zespoły, tam nie tylko lekarz, ale też rozmaici wychowawcy, osoby pracujące na zasadzie terapii zajęciowej i tak dalej. Oprócz tego działają też placówki pobytowe dla pacjentów, którzy muszą przebywać w danej placówce przez całą dobę, ale to nie są szpitale. To są takie małe ośrodki terapeutyczne, liczące nie więcej niż 14 łóżek, działające przez całą dobę.
I one dzielą się na rozmaite poziomy czy stopnie intensywności terapii. Są takie, jest wysoki stopień, średni stopień, czy tam w przedziałach godzinowych niski stopień, nie więcej niż 14 miejsc, tak jak powtarzam, dla pacjentów nie w fazie ostrej, ale takich, które potrzebują no po prostu przebywać w ośrodku przez cały czas, niemniej przez jakiś określony czas od 18 do 24 miesięcy. I dalej, jeśli chodzi o psychiatryczną opiekę diagnostyczno-leczniczą, to są z kolei już usługi szpitalne dla pacjentów w fazie ostrej, związanych już z siecią terytorialną, czyli nawet jeżeli one mieszczą się w szpitalu, to one podlegają właśnie pod Wydział Zdrowia Psychicznego, po to, żeby zachować pewną ciągłość leczenia, interwencji. Średnio te ośrodki mają jedno łóżko na 10 tysięcy mieszkańców, taki jest wymiar tego, natomiast w niektórych regionach to kryterium obniżono do 0,6 na 10 tysięcy mieszkańców. Jeśli chodzi o wielkość, to nie mogą liczyć więcej niż 16 łóżek i ta psychiatryczna opieka diagnostyczno-lecznicza obejmuje zarówno leczenie za zgodą pacjenta, jak i przymusowe. I takie leczenie zwykle trwa nie dłużej niż 15-30 dni. Tutaj w tej tabeli widzą Państwo zestawienie tych placówek pobytowych. Przekażę Państwu te materiały, więc jeżeli ktoś będzie chciał się zapoznać z liczbami konkretnymi, to będzie miał taką szansę, ile to wynosi w skali naszego regionu. 98 tysięcy wcześniej, w tej chwili mamy 26 tysięcy przebywających osób w takich ośrodkach pobytowych. Jak mówię, to nie są szpitale. I 14 tysięcy w takich ośrodkach dziennych. Ta specjalistyczna ośrodków tej opieki psychiatrycznej, diagnostyczno-leczniczej jest 318 i jest to mniej więcej stan, który odzwierciedla taką proporcję jedno miejsce na 10 tysięcy mieszkańców pełnoletnich. Tak działa właśnie ten system. Jest to bardzo ważne, ponieważ powiemy o tym niedługo. W tym systemie przewidziane jest także leczenie sprawców przestępstw. Tutaj bardzo dwie ważne rzeczy, a mianowicie jak istotne jest zdrowie psychiczne Co jakiś czas przeprowadzany jest, przygotowywany jest taki krajowy plan zdrowia psychicznego, w którym ustalone są założenia zdrowia psychicznego dla populacji, co będzie państwo robiło w tym zakresie, kto będzie działał, jakie kryteria będą założone co do oceny i potem zasady wdrażania i monitoringu planu. Ten ostatnio działający plan działa do roku 2020. Bardzo ważne jest, by też tak planować ścieżki leczenia, żeby odpowiednio odpowiadać na potrzeby pojawiające się w danym społeczeństwie, w danym okresie. Mamy cztery tak zwane plany diagnostyczno-terapeutyczne, które mają cztery konkretne cele. Czyli są to plany diagnostyczno-terapeutyczne w czterech rodzajach zaburzeń. To są zaburzenia ze spektrum schizofrenii, zaburzenia nastroju, zaburzenia depresyjne, poważne i ciężkie zaburzenia osobowości. Po to, żeby też ujednolicić w skali całego terytorium, w skali całego kraju formy leczenia i je ustandaryzować, tak żeby to wszystko podlegało jakiejś weryfikacji. Kilka danych liczbowych. W sumie osobom, którym udzielono pomocy psychiatrycznej, było ich 807 035. Nie mówię tutaj o leczeniu szpitalnym. Są to osoby, które co roku po prostu zwracają się. Jeśli chodzi o zapadalność, to jest 349 tysięcy osób rocznie. To są rozmaite problemy, lęki i tak dalej. Kobiet jest 54% w tej liczbie pacjentów, 66, 67% to są osoby powyżej 45 roku życia. Mówiąc o dniach pobytu w różnych placówkach, jest to w sumie 11 860 000 w różnych placówkach i publicznych, i prywatnych sumarycznie. Kolejny ważny element to taka kampania, która została ostatnio wdrożona, ale ona pojawia się okresowo, która ma przeciwdziałać stygmatyzacji osób chorych z zaburzeniami psychiatrycznymi czy psychicznymi. Dlatego, że choroba psychiczna to jest bardzo często takie piętno nakładane na pacjenta, ale też takie samo piętnowanie się pacjentów. Sami pacjenci też postrzegają się, mówimy wtedy o takim piętnowaniu wtórnym, postrzegają się jako chorzy i w związku z tym wycofuje się z życia, nie chce w nim uczestniczyć. Dwa zasadnicze punkty tej kampanii to wyczulenie burmistrzów, prezydentów miasta, więc tych włodarzy, pierwszych obywateli, W kraju, we Włoszech u nas to są akurat też te jednostki, które odpowiadają administracyjnie za opiekę zdrowotną, więc one odpowiadają też na to, jak te usługi są zorganizowane, a więc pierwsi uczestnicy tej kampanii to są właśnie burmistrze i prezydenci miast. Natomiast po drugie to jest przygotowanie materiałów wydawniczych, które są publikowane w prasie, w radiu, w telewizji, w formie plakatów, także w mediach społecznościowych, tak bardziej nowocześnie, na Facebooku, na Twitterze i tak dalej, po to, by wyczulić i obywateli, i instytucje pod kątem prawidłowej postawy wobec chorób psychicznych, by pokonać te stereotypy, a uświadamiać. W 40. rocznicę ustawy Basaglii powstało takie hasło, że z bliska nikt nie jest normalny. I z daleka można powiedzieć, ktoś się zachowuje dziwnie, ale jak się zbliżymy, zaczynamy z kimś rozmawiać, to tak naprawdę o każdym można powiedzieć, że nikt nie jest do końca normalny, czy że każdy ma jakąś możliwość z drugiej strony wejścia w relacje.
I to również pomaga, to co wszystko, co Państwu powiedziałem, pomogło zrozumieć i jak doszliśmy do tego roku 2014 roku, a więc do zamknięcia szpitali psychiatrii sądowej.